I trzecia odsłona remontu łazienki PRL. Krok po kroku zrobię dzisiaj przedściankę oraz zabuduję komin. Pokażę Ci, jak wymierzyć i wyprowadzić punkty hydrauliczne. Udowodnię Ci, że malując sufit przed płytkami możesz zaoszczędzić sporo czasu. Rozprowadzę elektrykę. Fachowcu, dlaczego powinieneś zacząć się bać? Dowiesz się, co położę zamiast płytek. Odpowiem również na Wasze pytania. Zajmę się najpierw elektryką. Tutaj w poprzednim etapie puściłem przewód, idzie on nad płytą, wychodzi z tej strony. Podłączony jest na razie do gniazdka, żeby było światło. Jak to przerobić i podłączyć do włącznika? Najpierw skuję tynk na szerokość młotka na dwa przewody, ten od lampy oraz doprowadzić trzeba zasilający.
Takie to kiedyś elektryki robili.
Wyłączyłem prąd, czy jak ktoś woli napięcie, odkułem instalację, przeciąłem, zaizolowałem. Zostało takie dzieło sztuki do oprawienia w ramkę. No i trzeba wywiercić puszkę. Zakładam teraz koronkę do betonu 68 mm SDS Plus na młotowiertarkę i lecę z otworem. W cegle idzie to w miarę dobrze, wierciłem z udarem i bez udaru, po chwili zrobione, resztę wewnątrz wykułem. Przymierzam przewód i małym wiertłem do betonu o średnicy 6 mm, choć piątka może byłaby lepsza. Wywiercam kilka otworów za przewodem, żeby zamocować go na takie plastikowe uchwyty. Wystarczy złapać przewód, wcisnąć w otwór, no i tak w kilku miejscach. To jest przewód do światła, no ale muszę doprowadzić jeszcze zasilający. Czyli znowu wywiercam kilka otworów i mocuję przewód trzyżyłowy, wystarczyłby 1,5 mm, no ale mam akurat 2,5. I lecę nim od gniazda do góry, skręcam w prawo pod sufitem do narożnika, gdzie będzie puszka połączeniowa. Puszkę mam akurat do karton gipsu, ale może być. Wycinam w niej otwory na przewody, usadawiam w ścianie, tak jak ma być, na równo z tynkiem. Zaznaczam w miejscu, gdzie wychodzą z puszki, nacinam ostrym nożykiem i rozrywam izolację. Wystarczy delikatnie naciąć i pójdzie, także przewodów się nie uszkodzi. Urobiłem tego cudownego materiału, jakim jest gips budowlany, który wiąże w kilka minut. Ustawiłem puszkę, złapałem z dwóch stron gipsem. Po związaniu podłączenie żółte obrałem centymetr z końcówki, połączyłem z łączką i chowam do środka. Tak samo niebieski, puszka jest głęboka, także miejsca jest. I ostatni brązowy przewód prądowy, jego nie łączysz, on ma być przerwany i załączany, czyli podpinasz pod włącznik. Upycham przewody, ustawiam ramkę i mocuję wkrętami z puszki. To jest na razie tylko wersja robocza, nie gipsowałem do końca, bo być może dojdzie tu jeszcze płyta gipsowa. Podłączmy to do prądu, tu z prawej jest przewód zasilający, który biegnie od skrzynki, puszka ma być na suficie. Zaznaczyłem, wywierciłem otwory i zamocowałem kołkami. Skracam i wsuwam przewody do puszki, nacinam tak, żeby w środku nie było tej białej izolacji, a pozostała na zewnątrz. I łączę żółte razem. Taki nawyk chyba został, że sprawdzam, czy prądowy nie kopie, no nie powinien, bo nie ma prądu. I podłączam te, jak również niebieskie. Złączki mają jeszcze wolne pola do podłączenia innych przewodów. Założyłem oprawkę, żarówkę, włączyłem zasilanie i światełko już jest. Mam do zrobienia dwie ścianki, a w środek wejdzie brodzik o długości 160 cm. Wstawię może szablon. Naszykowałem płytę 160 cm i co ważne z kątami prostymi z dwóch stron. Położyłem i pomoże to w wyznaczeniu ścianek.
I teraz tak, po przyłożeniu lasera tutaj odsunąłem się o 5 cm a na górze mamy 0.
Laser prawdę ci powie.
No i myślę, że najlepiej będzie, jak postawię tutaj przedściankę. Tylko muszę jeszcze odsunąć się tam ze 3 cm, żeby mi tu profile weszły.
Linia wyznacza teraz konstrukcję i pokazuje, jak tu jest krzywo. Na szczęście z drugiej strony zostanie jeszcze miejsce, bo tam znowu do schowania rury.
I pierwszy przyścienny.
Wiertło szóstka, młotowiertarka z udarem, profil ustawiony do linii lasera. Wywiercam otwory, wciskam kołki szóstki, szybki montaż, te z kapeluszem, żeby trzymały blachę i wbijam młotkiem. I tak co około 60-80 cm, ważne, żeby profil był w pionie i prosto, bo wyznaczy on linię dla kolejnych stelaży. Z lewej u góry musiałem podkuć tynk, żeby górny zmieścić przed wytrasowaną linią. Zmierzyłem długość, dociąłem nożycami. Tu jeszcze taki myk, że nałożyłem klej montażowy, złapię on profil do sufitu, będzie mi łatwiej.
I wrzucam na górę tam, żeby wsunąć w ten przyścienny.
Oprze się na końcówce, tu warto wspomnieć, że musi być trochę luzu, nie robimy na sztywno i przyklejam równo z linią lasera. Dolny profil podobnie, równo do tego mojego wirtualnego brodzika i kołkuję. Nie dawałem tu żadnych taśm akustycznych, bo uważam, że to zbędne.
Na tym profilu, żeby go wzmocnić, dam taki kątownik.
No nie ma się czego złapać, chyba że rury. Zakołkowałem kątownik, dobić też można wiertłem z udarem. Złapałem czarnym wkrętem z końcówką samonawiercającą, całą obramówkę robię pod laser, czasem też patrzę poziomicą, czy jest utrzymana linia.
Profile główne będą poziomo, zaznaczę, gdzie je mocować.
Czemu poziomo, a nie pionowo, o tym później, natomiast teraz podzieliłem ścianę na równe pola od góry i dołu po około 20 cm i między profilami 50. Znowu wiercę otwory, to samo wiertło szóstka, kołek również, z tym, że odcinam ten kapelusz, bo będzie przeszkadzał w montażu. Mocuję na środku kątownik dwoma kołkami. Dociąłem profil główny też z centymetr krótszy, żeby miał luz. Końcówki zaginam, aby wszedł bez problemów w przyścienne i opuszczam w poziomie na kątownik. Sprawdzam łatą, czy jest w linii, laser też pokazuje, czy jest dobrze, mocno przytrzymuję i skręcam pchełkami. Czemu kątownik, a nie wieszaki, tak zwane esy, to wyjaśnię później. Na razie mocuję tak kolejne kątowniki oraz profile główne, trzymając się wyznaczonej linii.
I zmieniamy normy budowlane. Laser musi dotykać wszystkich profili. Nie no dobra, cofam to, bo mnie fachowcy zjedzą, a klienci zaczną zaraz latać z poziomicami laserowymi. Nie no panie, to do poprawki.
Konstrukcja zrobiona, ale wypadałoby ją jeszcze wzmocnić i zrobię to już wieszakami, dam na każdy profil po dwa. Mocuję kołkami, a do profili pchełkami, choć zaleca się generalnie lepsze wkręty, dłuższe, ale ja robię na pchełki i nigdy jakoś z tym problemów nie miałem. Co ważne, to profil trzeba mocno utrzymać w linii i dopiero mocować, bo zdarza się, że się przesunie. Tutaj na środku już trzyma, jest nieco łatwiej, ale chodzi o to, żeby ich nie przekosić.
I tak to właśnie wygląda przy tych blokowych działowych ściankach.
No dobrze, a czy można sobie jeszcze jakoś uprościć pionowanie profili?
Naklej na poziomicę lub łatę mocne magnesy, przyłóż do profili, magnes musi przytrzymać konstrukcję, wtedy kręcisz wieszaki, a profil masz prosto. Drugi sposób kupu chwyty do wieszaków, ustaw laser, zamocuj, dosuń profil i przykręć. Przydatne szczególnie przy sufitach.
A propos mocowania pchełkami, jak się mocniej poruszy, to mogą puścić, tak jak tutaj widać.
Wiadomo, nikt nie będzie szarpał i do góry nie poleci.
To akurat trzymają.
W zamian można użyć takich wkrętów nieco szerszych z ostrą końcówką, węższym gwintem i płaskim łbem. Sam gwint przez to, że jest węższy, powinien lepiej trzymać cienką blachę. Zrobiłem szybki teścik i mocniej trzymają, choć oczywiście przy szarpaniu też się poluzują. Natomiast kosztują prawie 10 razy więcej niż pchełki. No zawsze masz wybór.
Tu w narożniku odszedłem 3 cm, a na dole wyszło 7,5. Czemu ta konstrukcja jest poziomo i dlaczego nie robiłem jej przykładowo na M-systemie? Ponieważ na ścianie nie będzie płytek ani karton gipsu, nie przykręcę też płyty budowlanej. Jest to przygotowana konstrukcja pod takie oto panele, które się nazywają FIBO i można by teoretycznie taką przedściankę też zbudować na M-systemie, no tylko trzeba by wtedy wiedzieć, gdzie idą wszystkie łączenia płyt, dlatego wydaje mi się, że przedścianka z profila lub kantówek w tym przypadku będzie lepsza.
Czyli tak, tu mam ustawione na grubość panela. Ścianka wyszła ładnie w kącie 90 stopni, panel pasuje idealnie i teraz z drugiej strony muszę wytrasować zabudowę, tak aby brodzik wszedł bez problemów, był równy kąt prosty i około pół centymetra luzu. W ten sposób wychodzi, że konstrukcją mogę się odsunąć 5 cm, im wyżej to więcej. Zamierzałem zbudować tak jak wcześniej, ale wiercąc mógłbym narobić dziur lub jeszcze gorzej pozatykać kominy.
I najprościej będzie mi zrobić tu przedściankę z płyty budowlanej.
Tak mi się przynajmniej wydaje, bez wiercenia, od razu wodoodporną w strefie mokrej, teoretycznie wystarczy tylko dociąć i przykleić. Na razie przeciąłem płytę na pół, ale będzie jeszcze zabawa z hydrauliką. Podkułem, żeby wszedł trójnik, przy podłodze będzie podłączenie do brodzika, od góry umywalka, ale trzeba dać jeszcze tak zwaną uszczelkę trapera, gumowe przejście z 70 do 50 mm. Tylko że rurka 50 wchodzi tam ze sporym luzem i tutaj jeden z widzów podpowiedział, żeby wbić najpierw kielich i będzie szczelniej. Zobaczmy, smaruję pastą poślizgową, wciskam uszczelkę i dociętą rurkę. Dobiłem lekko młotkiem, nie miałem żadnego drewienka przez kątownik, no i wygląda to solidnie. Wstępnie dopasowałem kolanka.
No dobrze, ale jeszcze przydałoby się tam zakleić.
Zwilżyłem wodą i wcisnąłem pianoklej. Beton zagruntowałem dla zmniejszenia chłonności, przyłożyłem płytę, trzeba tam wyciąć, żeby doszła do ściany, także sztuka rzeźbiarstwa.
Odpływ zamocowałem do rury, tak żeby było sztywne. No i zanim przykleję płytę, to muszę ogarnąć tutaj jeszcze hydraulikę. Brodzik z kabiną 80. Umywalka będzie 45, choć i 50 by się może zmieściła. Ok, środek dla 45 będzie gdzieś tutaj. Wysokości odpływu oraz zaworów zawsze można sobie podejrzeć w internecie. Odpływu zróbmy około 50, a zaworki 55.
Na podłodze zaznaczyłem środek umywalki.
Ciepłą wodę dziabnę tutaj.
Cyk nożycami, fazuję, by lepiej weszło, wsuwam kolanko naścienne z wyjściem pół cala i zaciskam. Złączki mam z systemem U, jak również szczękę na zaciskarce. Moje problemy i rozkminy hydrauliczne były w pierwszej części, także nie będę tutaj tego powtarzał. Obcinam rurkę, fazuję i drugie kolanko do zimnej wody. Między nimi jest około 20 cm. Należałoby to jakoś zamocować. Dociąłem kawałek płyty OSB z formatki. Końcówki są w poziomie i mocuję wkrętami do przyciętego OSB.
I teraz tak, dam tutaj dwa punkty kleju. Przestawiam płytę.
Odznaczam położenie kolanek i robię otwory wiertłem łopatkowym 32 mm.
Tu z rurek odpływowych zbudowałem taką oto konstrukcję. Dam na środku punkcik kleju.
Też tam z tyłu odznaczam położenie i większą otwornicą, chyba 68 mm, wycinam. Sprawdzam, czy pasuje.
Przymierzam teraz przedłużki, mam 50 i 40.
Dłuższa 50 wystaje około centymetr, dojdzie panel i będzie dobrze. Nawijam pakułę lnianą na gwint w prawą stronę. Moja sekretna technika to nie za dużo i nie za mało i nie ma co tu więcej filozofować, no ewentualnie żeby jeszcze gwint był poszczerbiony. Następnie trochę pasty uszczelniającej. Nakręciłem na kolanko, dobrałem klucz, żeby kręcić tam w środku, ale coś nie pasuje i normalnie dokręciłem szczypcami. Co ciekawe, druga przedłużka taka sama i poszło. Zakorkowałem. Puściłem wodę, żeby sprawdzić, nic nie kapie, wygląda to dobrze.
Kupiłem taki oto klej Ultra Little S1 Flex.
CO2 fully offset in the entire life cycle.
No i wszystko byłoby fajnie, tylko za 15 kilo płacisz 80 zł.
Nie hejtuję Mapei, mają dobre produkty, ale to takie lecenie w kulki. Cena w porządku, tylko 10 kilo kleju za mało. Zresztą tak wiele firm ostatnio szuka oszczędności i robi nas w bambuko. Nałożyłem placki przy podłodze mniejsze, wyżej troszkę większe, bo ścianka lekko ucieka z pionu. Na podłogę dałem jeszcze pianoklej i przykładam, ustawiam, na dole dobijam na maksa, patrzę pod poziomicę i laser. Generalnie płyta jest sztywna i prosta, także prawidłowe ustawienie jest w miarę łatwe.
Tu zablokowałem tyczką oraz poziomicą, bo coś mi tam prężyło.
Długie śruby z podkładką i zamocowałem do płyty OSB z przyczepionymi kolankami.
Biorę się za doprowadzenie wody do baterii. Rurka z ciepłą wodą pójdzie górą do lewego punktu. Powginałem, pomagając sobie sprężyną. Już wcześniej zaznaczyłem, gdzie ma być bateria. Dociąłem rurkę i zacisnąłem kolanko. Przymierzyłem i wywierciłem szóstką na głębokość 3 cm. Wsunąłem mały kołeczek, przymocowałem wkrętami. Drugie od zimnej wody ustawiłem w poziomie 15 cm dalej, przyciąłem rurkę, połączyłem. Sprawdziłem poziom, odległość i zamocowałem do ściany. Zakorkowałem, puściłem wodę, nic nie leci, kolanka pod baterię mam naszykowane. No dobra, teraz trzeba wyciąć w strodurze, dlatego punktowo nałożyłem klej na rurki, odznaczyłem na płycie i wycinam nożykiem.
No powinienem chyba rzeźbiarzem zostać, a nie budowlańcem.
Nałożyłem placki kleju, za rurkami wstrzyknąłem pianoklej, jak również na łączenie płyt i kleimy drugą płytę. Kolanka mam różnej długości, na to z lewej dałem przedłużkę 4, z prawej 3 cm. W ten sposób po przyłożeniu panela końcówki wyjdą równo. Czy to będzie dobrze?
Mogę wkręcić krzywkę. Krzywka to taki adapter, który ułatwia życie przy montażu baterii.
Przyłożyć panel i nakręcić rozetę maskującą. Jak widać, ładnie dochodzi do panela i co ważne, zostaje kilkanaście milimetrów gwintu na nakrętkę baterii. Zobaczymy później w praktyce. Rozeta oraz krzywka były w zestawie baterii. Zawsze można w razie co dokupić dłuższe, krótsze lub z innym kątem nachylenia. Zwróć też uwagę, żeby końcówki podejścia wody były równo prostopadle do ściany.
I tak wyszło, że zostawiam to na razie, nie zabudowuję do końca, bo jutro ma przyjść hydraulik i założyć tutaj plomby. A ja zajmę się teraz czymś innym. Na tą ściankę muszę doprowadzić jeszcze przewód i zrobić tutaj puszkę na ogrzewanie podłogowe.
Przewierciłem się na wylot, przeciągnąłem przewód.
O, tutaj. I później podłączę się do puszki. I jeszcze jeden tam. No bo tutaj też będzie gdzieś jakieś gniazdko. Mam tutaj taką wzmocnioną masę na łączenia Uniflot. W sumie to chyba najczęściej jej używam, tak z przyzwyczajenia. Na suficie mam tylko jedno łączenie. To wystarczy, myślę, coś takiego.
Uniflot i Vario to chyba najpopularniejsze masy na łączenia płyt. Uniflotem nieraz robiłem bez taśmy i to kilkanaście lat temu. Do dziś nie ma pęknięć, choć to też zależy od tego, jak pracują płyty. Wciskam masę w łączenie, specjalnie zostawiłem szczelinę kilka milimetrów, szpachluję i dam tutaj taką wzmocnioną taśmę fizelinową, choć jak mówię i bez taśmy może byłoby wystarczająco dobrze, ale leżakuje w garażu, to trzeba wykorzystać. Wtopiłem w masę, zaszpachlowałem łączenie, wkręty i inne ubytki.
Plomby założone, kawałek drucika oraz zgniecione kombinerkami aluminium.
No nie do podrobienia.
Także dla tych wszystkich, co trzęśli portkami, to można sobie zrobić coś takiego samemu.
Dobra, już nie zachęcam do zrywania plomb, lecimy dalej ze ścianką. Piana na łączenie, klej do płytek i przyklejam, ustawiając poziomicą w linii do poprzednich. Płyty teoretycznie są proste, ale na długości coś nie halo i poziomica się buja, także musiałem trochę kombinować, żeby zgubić, a w praktyce wiem, że 2 mm tu czy tam i finalnie wychodzi krzywo. Usunąłem starą kratkę wentylacyjną.
Zeskrobałem tam farbę z komina, zagruntowałem.
I skończyłem oklejać płytami. Z boku szczelinę wypełniłem pianoklejem.
Na te łączenia nie będę dawał folii ani żadnych taśm.
Po prostu wciskam klej montażowy, który jest elastyczny, wodoodporny i wygładzam szpachelką. Tym samym klejem uszczelniłem wszystkie przedłużki. W międzyczasie dwukrotnie zaszpachlowałem białą gotową gładzią łączenie i wkręty, szybko wyschło, packa do szlifowania, siatka 180, kostka szlifierska i szlifuję, żeby było gładko. No niestety nie miałem na robocie szlifierki, którą podłączyłbym pod odkurzacz i zrobił to bezpyłowo, no ale dużo tego nie ma i jakoś przeboleję. Zmiotłem z kurzu i od razu wałeczkiem zagruntowałem, aby podłoże pod farbę było mniej chłonne, zwarte i czyste.
Pomaluję teraz sufit. Czy jest to dobry pomysł przed wykończeniem ścian?
Kupiłem farbę do łazienek, niby ma jakieś dodatki antygrzybiczne, ale na ile to faktycznie robi różnicę i czy w ogóle, to wątpię. Mały wałek specjalnie z końcówką, która też maluje. I zobacz, nie muszę nic oklejać, bawić się taśmami, odcinać pędzelkiem, tylko jadę wokół wałkiem przy samym narożniku ściany mogę malować, w niczym to nie przeszkadza. Chodzi tylko o to, by sufit w narożnikach był pomalowany. Poza tym nie szpachlowałem wokół płyt, nie musiałem ich dokładnie docinać, żadnych połączeń ślizgowych na ścianach. Doszły zabudowy i będzie jeszcze panel, także ranty sufitu będą zasłonięte. Duży wałek marketowy, najtańszy, długość runa 11 mm, niepotrzebne jest nic innego. Minusem jest to, że wypada z niego czasem włos i widać na przyspieszeniu, że kilka razy ściągałem palcem z sufitu farfocle z wałka.
Na pierwszy raz to, co szpachlowane, pokryło ładnie, zielone trochę prześwituje.
I nie ma co tu robić poradnika o malowaniu, generalnie rozcieramy dokładnie farbę, żeby nie było zacieków. W miarę gładko, pas za pasem jednym ciągiem, jak coś wpadnie na sufit, to usunąć palcem lub końcówką wałka i to by było na tyle w temacie.
Po dwukrotnym malowaniu widzę, że tam trochę jeszcze to zielone prześwituje. Farby miało starczyć na 16 metrów kwadratowych. Tu mam 3,5 metra, przy dwukrotnym malowaniu to 7 metrów, a to już pusto. No jeszcze w kuwecie trochę zostało. Może da radę pomalować na trzeci raz.
Tak na wilgotno, ale się udało. Jednym litrem farby pomalowałem 10,5 metra kwadratowego, a nie 16, jak podaje producent. 16 metrów, no może dałoby się osiągnąć przy malowaniu lustra albo lamperii.
Sufit gotowy, wygląda elegancko i zamierzam zamontować panele tak, żeby zostawić tam taką minimalną szczelinę na silikon. I to wszystko, żadnego szpachlowania, nakładania i malowania akrylu, oklejania taśmą, odcinania, podciekania farby. Malowanie odbyło się bez specjalnych przygotowań, co naprawdę pozwoliło mi zaoszczędzić sporo czasu. Oczywiście są też minusy, mogę przypadkiem uszkodzić lub pobrudzić sufit albo go zakurzyć. No z tym zakurzeniem to można na koniec zdmuchnąć kompresorem. Pozostaje tylko pytanie, czy uda mu się dotrwać do końca remontu bez żadnych uszkodzeń.
To się okaże. Jak to wyjdzie w kolejnym odcinku, a ja muszę zabudować jeszcze tą stronę. Tu jeszcze tak dla picu mogę dać otulinę.
Dociąłem pasek płyty, tym razem o grubości 30 mm, wystarczy. Nałożyłem pianę na płytę i wbiłem ten kawałek, wszedł na wcisk. W sumie z tych płyt to takie można powiedzieć murowanie. Ustawiłem kątownikiem i do pionu. Drugi kawałek na górze, tak żeby było równo z tym niżej. Na wysokości wodomierzy zostawiam miejsce na drzwiczki rewizyjne. W narożniku skleiłem klejem montażowym, nie mocuję tam w inny sposób, bo generalnie kombinuję tak, żeby w razie wymiany pionów można było płyty wyciąć.
Na koniec sekcja komentarza odnośnie tego remontu.
Czy na płyty gipsowe klejone do ściany można montować płytki? Generalnie ja nie widzę przeciwwskazań, jeśli płyta jest dobrze przyklejona, no ale rozumiem, że są tam jakieś normy. Jeśli masz wątpliwości, że ściana odpadnie pod ciężarem płytek, to zawsze możesz zakołkować, zakotwić kołkami z podkładkami.
Sporo osób też pytało, co to za magiczna aplikacja do wizualizacji. Tu muszę Cię rozczarować, to nie jest żadna aplikacja, która na żywo robi podgląd wyremontowanych pomieszczeń.
Wizualizacja była przygotowana przez kogoś, nie jestem w temacie, ale tu masz komentarz, który chyba to wyjaśnia.
A propos hydroizolacji, dlaczego nie ma przykładowo tam za stelażem? Nie będę wariował z folią w płynie, żadnymi taśmami. Tu w strefie mokrej płyty są wodoodporne, nie będę nic tam dawał, ewentualnie coś tylko przy brudziku. Ale nie będę smarował tu wszystkich ścian, sufitu, podłogi. Natomiast jeśli chcesz sobie wysmarować całą łazienkę folią, no to zawsze możesz.
No i ten zawór do pralki, wymieniłem końcówkę na kolanko mocowane do ściany. Teraz można w razie co odkręcać i kolanko będzie sztywne.
Naprawiłem, później się zaleje i będzie git.
To był oczywiście żart, no ale rozumiem, że nie wszyscy szczaili. Koszty materiałów z tego etapu w tabelce, natomiast od początku prac razem 4000 zł. Do zobaczenia.